Siemanko, siemanko, siemanko. Działamy ostro. Sprzątanie hali, tak, przyczepa wyjechała. Eee, już mam wyprowadzonego Maxa. Teraz zostało tylko pług i kosa, jak i Amazonkę do New Hollandem wyprowadzę. Teraz podczepiam się pod rozsiewacz. Eee, kombaj prawie mamy skończony. Eee, to wam potem pokażę, jak przerobiliśmy eee, ten targaniec. Wczoraj była burza, dość mocna. No siedemnaście litrów spadło w piętnaście minut. Na szczęście bez e, żadnego gradu. Także bez zbędnego gadania kamera na głowę i wyprowadzamy zakonserwowany rozsiewacz do drugiego garażu. I potem co by się zdało, Amazonkę. Dobra. Mam nadzieję, że kamera elegancko siedzi. Ciągniki były pochowane na styk tu wszystko. Bo jak miała być ta burza, żeby w razie jakiegoś gradu. Cyk. Będzie chwila czasu, to się sprzęt ogarnie. Na pewno tak, do kombaj mam do mycia. No to jest standard. Jak się nie umyje go, to potem się go źle dmucha i tak. I, i no. No kurz ten, ten świeży. Prosto podjechać. Kurz ten świeży, tak się nie łapie tego wtedy tak dobrze. I łatwiej jest dmuchać. A ciągniki to wiadomo. Trzeba ogarnąć, bo tu sianokosy były. Koliki jeszcze nie zwiezione, może coś się nagra. Troszkę przerwa była. Tyłu mi powinno wskoczyć. Troszkę przerwa była, to pogoda nie taka. A to nie było co nagrywać, na siłę nie chcę nagrywać. Znowu. Jeszcze raz. No wskakuj. O, teraz powinien wskoczyć. O, siedzi. Opryskiwacz mam schowany w garażu. Dobra, cyk. Aktualnie wszystko pokończone. Może będzie jeszcze raz jechana kukurydza. Ale to zobaczymy. Dobra, pyk siedzi. Mam nadzieję, dobra, podniesiemy w razie czego. Prawdopodobnie jęczmień będziemy kosić w następnym tygodniu. Gdzieś połowa tygodnia albo pod koniec zobaczymy, jak to z pogodą będzie.
Dobra, siedzi. Trzeba będzie halę zamieść, wydmuchać, zrobić sobie boks tutaj z tych, z big bagów, z tego, z nawozu, taką ścianę, żeby słodki nie leciało. I będę sypał, będę wjeżdżał, chyba będę jeździł ruskiem, bo będę wjeżdżał sobie do hali i po skosie będę sypał, potem podwalę i zrobię znowu taką ścianę e, z czterech big bagów, pięciu do tej linii i potem będę cofał już New Hollandem pszenicę i sypał na tą stronę. I potem wiadomo, jak się zapełni taką elkę chcę zrobić, żeby jeszcze, bo jak się skończą żniwa, żeby jak się wydmucha kombajn, żeby kombajnem wjechać, nie? Bo aktualnie ceny są jakie są, dlatego będziemy aktualnie trzymać to. Dzisiaj tak gorąco w sumie nie jest, bo jak były te upalne dni, to ten, to nie dało się wytrzymać tutaj na tej hali. Jak kombajn robiliśmy, to wyprowadzaliśmy na dwór. Dobra, chyba będzie git. Zobaczymy, czy nie trzyma. Nie trzyma, dobra. Jest. Dolny luz. Maszyna losująca wybrała drugi bieg. Dobra, ja jadę do, do drugiego garażu zaprowadzić i widzimy się przy kolejnym w sumie sprzęcie. Dobra, palimy niebieskiego dziada. Jak się pusto na hali robi, to żniwa tuż tuż. W sumie uwielbiam takie sprzątanie, wyprowadzanie, ale zamiatanie już niekoniecznie. Idzie prosto. Hop. O, widzieli? Tak się cofa.
Zapadka jedna. To do góry. No i zapinty. Tam jak tam nie zahacza o ścianę. Dobra. Elegancko wyjeżdżamy na dwór. W sumie przydałaby się taka ala wiatka, żeby to postawić. Żeby to stało pod dachem. Może kiedyś coś takiego będzie. Wiadomo, hala halą, ale jak się zasypie halę, no to już jest średnio pochować sprzęt, nie? A jeszcze kałuże po wczorajszej ulewie są. Dobra, trzeba iść po podkłady.
Dziękuję za trwanie Polskiej Siatkarki w Lidze Narodów.
No po co na ziemi ma stać, jak można coś podłożyć? O. Czy my coś tu znajdziemy?
Rana do wieczora Quiz Shop posypią się nagrody.
Coś takiego.
Za każde wydane tysiąc złotych
Coś takiego.
sto złotych. Promocja na tysiące wybranych produktów. Szczegóły i regulamin w sklepach Euro i na euro kropka com kropka p l.
Wyprowadzamy ostatnią maszynę. I mniej przyjemna rzecz. Zamiatanko. Chyba to tak. Puh. Trzeba odpalić maszynę.
Tobą jakoś łatwiej mi się śpiewa. Bez ciebie nie pamiętam żadnej z nut. O wspólnej nocy zawsze z nadzieją. Zachodzisz we mnie w formie ciągu.
Dobra. Siedzi. Wszystko elegancko odstawione. Uwaga. Wszystkich sprzęt. I teraz to co? To co najlepsze, czyli zamiatanie w tym interesie. No i jeszcze ten, ciapkiem se podlecę. Yy, no. Nawóz poprzestawiam. Mam paleciaka, pięćset kilo na równym ciapek powinien podnieść. No na krzywym wiadomo, nie? Ciapek jak ciapek.
Bank zaiste, konto firmowe za darmo i bezterminowo.
Ma, nie ma przedniego napędu i, i ten.
Regulamin oraz pełną informację
No i go podnosi i grzebie. A do tego, do, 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 do Ruska jest ten, no chwytak podpięty, bo zarabaliki trzeba przywodzić, obrządek to tamto. Cyk, ustawimy się do pierwszego tak jakby grupowego zdjęcia. Będzie go widzieć na społeczności zresztą. Odpala, zgasimy go sobie. Prąd można wyłączyć. To zrobić tak. I w poniedziałek brać się za sprzątanie. Jeszcze worek pszenicy został do siewu. Postawię go tutaj w kąt, to trochę mi już dupę podnosi. Przestawiałem przed chwilą pięćsetkę, zaraz wam pokażę zresztą, że ciapek podnosi normalnie pięćsetkę nawozu. Bez żadnego ale, tylko tak jak mówię, na prostym. Na prostym, tak jak na hali podniesie, ale na, na takim terenie lekko tym yy, nierównym, to już jest troszeczkę niebezpiecznie, bo może się nawet obalić, jak coś na przykład jest takiego, że że no, że na przykład się zsunie, tak jak Big Bag, nie?
Eee, tu jednego postawię, jeszcze ścianę sobie zamknę. Albo tu już będę ustawiał, zaraz zobaczę. Nieraz jak robimy big bagi, przestawiamy tym, bo mamy taki specjalny do przedłużkę taką. Nie wiem, czy widzieliście, czy nie. Yy, ale chyba na vlogu z siania nawozów było. Taka jest przedłużka zakładana na to i sięga się dalej. A tutaj jak jest na tym, to trzeba spiąć, bo się potrafi nieraz nieraz no przesunąć. To w miarę lekko chodzi. Teraz coś nie chce mi iść. I, i, i raz mieliśmy taką sytuację, że, że coś się przesunęło. A, jak pług do nas przyszedł i był podnoszony i był podnoszony na dwa ciągniki wtedy. Yy, Ruskiem i i, i, i dziewięćset dwanaście. O, tutaj ten Majdan muszę ogarnąć. Yy, dziewięćset dwanaście i się przesunęło, przesunął się łańcuch. No i Ruska postawiło na bok, znaczy no na bok. Już go tak bujło trochę. Ale to było dawno i nieprawda. Bo prawie dziesięć lat temu za rok będzie. Trafiłem? Byłem. Mamy osiemset obrotów. I pyk, ciapek podnosi pięćset kilo. Normalna pompa. Już nie oryginalna, ale ta standardowa, co w ciapku jest, nie? No i pyk. Tak to normalnie to powinien sobie to spiąć łańcuchem, tak jak mówię, nie? Jakbym na jakichś przechyłach robił, żeby to nie zasunęło się. Ale na przechyłach ciapkiem nie cofnę. Dobra. Stawiamy to tu. Zrobimy sobie jeszcze z jednego ścianę taką. Potem i tak na to folia przyjdzie. I elegancko tak wygląda czyściutki magazynek. Hala elegancko zamieciona. Tutaj już jest wstępnie ustawione. Wiadomo, jeszcze panteka na to pójdzie. Folia w sumie. Trzeba jeszcze jednego big baga się tu ustawi. Tutaj poukładane elegancko. Także co, ja zwijam, jest sobota, trzeba, jakim, trzeba się iść ogarniać. W sumie jeszcze tylko obrządek został. Także łapkujcie, subskrybujcie i czekamy na żniwa. Trzymajcie się do następnego. Elo, cześć.